Witajcie kochani widzowie, mam na imię Tomasz i tak jak często w różnych filmach pokazuję Wam różne fajne triki i ogólnie różne filmy na ciekawe tematy, to w tym filmie Wam pokażę, jak zrobić bardzo szybko polewę czekoladową. To jest męski sposób, kobitki, możecie go używać bez problemu. Bardzo szybko robimy polewę czekoladową na placek, czyli na ciasto. Zrobimy polewę czekoladową z prawdziwej czekolady. Pamiętajcie, że czekolada powinna być gorzka, bo te gorzkie czekolady to i tak przede wszystkim składają się i tak z cukru. Więc najprostszy sposób na zrobienie takiej polewy czekoladowej z prawdziwej czekolady, jaki jest najszybszy, najlepszy, <laughs> no to praktycznie bierzecie do tego tarkę. Tarkę bierzecie prawdziwą kostkę czekolady. Pamiętajcie, żeby wybierać czekoladę, która jest gorzka, bo gorzkie i tak przede wszystkim składają się z reguły z samego cukru, dominującego cukru. Nie bierzcie tych czekolad bardzo gorzkich z bardzo dużym dodatkiem kakao, takich 70%, dlatego że będzie to być może zbyt gorzkie. Czyli zwykłą gorzką czekoladę standardową wybierzcie. No i co robimy? To po prostu no, mamy to ciasto, które przed chwilą wyjąłem. No i bierzemy tarkę i sobie tarkujemy czekoladę nad ciastem. Oczywiście dlaczego będzie polewa powstawała? Z prozaicznego powodu, bo ciasto dopiero wyjąłem z piekarnika, więc kiedy ciasto jest jeszcze gorące, to sama się czekolada na takim cieście rozpuści. Już widzę, że ledwo spadają wiórki i od razu się rozpuszczają. A żeby sobie urozmaicić trochę widok tej polewy, no to bo ciasto jest czekoladowe, polewa czekoladowa, to dałem jeszcze mlecznej czekolady odrobinę, żeby takie były też inne kolorki w tej polewie. Zawsze to jakieś będzie dodatkowe urozmaicenie. To jest sposób pierwszy na polewę czekoladową. Tam wrzuciłem też kawałek kostki, dlatego że ciasto mam ciepłe, a sobie wiórków wcześniej nie przygotowałem. Po prostu nie pomyślałem. Jakbym miał już wcześniej startą czekoladę, to po prostu te wiórki czekoladowe wrzucacie na ciepłe ciasto i jak widzicie tutaj, one się normalnie rozpuszcza, one się wszystkie by rozpuściły. Tak jak tutaj widzicie, mam ciepłą kostkę, całą kostkę raczej czekolady położoną i zobaczcie, jak ona się ciągnie, dlatego że ciasto jest gorące, więc to się wszystko ładnie rozpuści. Czyli albo ścieracie sobie prawdziwą tabliczkę czekolady na wiórki i potem wiórkami posypujecie ładnie wszystko dookoła i będzie rozpuszczone jako przepiękna dressing waszego ciasta, czyli prawdziwa powłoka czekoladowa. Albo metoda jest też na to druga. To jest najprostsza, najlepsza metoda. To Wam wszystkim polecam. Utrzeć czekoladę na wiórki, potem posypać gorące ciasto świeżo wyjęte z pieca. Ale metoda druga, częściej stosowana przez większą część pań szczególnie, bo facetom to się nie chce, tak jak mi by się też normalnie nie chciało. Ale metodę drugą Wam przedstawię też, żebyście wiedzieli i żebyście wiedzieli, jaki ze mnie superancki kucharz. To zobaczcie, garnek z wodą gotującą się, czysta, zwykła woda, z której unosi się para. Wkładam jakąś miskę, mógłbym to też włożyć talerzyk.
Nieistotne, żeby to nie wleciało, żeby to nie dotykało wody, żeby się nie gotowało. Czyli miskę kładę sobie na parze, tak można by powiedzieć, a następnie co robię? Wrzucam tam takie kawałki czekolady. No i ta czekolada tak samo się rozpuści jak ta, którą sypałem, ale odbrudziłem czekoladą. Tak samo jak którą sypałem na ciasto, która się rozpuści. O, to już się <laughs> rozpuściło. Tak samo na tej samej zasadzie zobaczcie, że to już tutaj się rozpuszcza. Tylko to tutaj powstanie jednolity płyn, więc tak jakbym chciał robić różny kolorową tą czekoladę, to albo wrzucam dwie różne kostki czekolady i powiedzmy te masy się tak trochę wymieszają, albo w osobnych powinienem miskach je rozpuszczać białą i ciemną czekoladę. No i zobaczcie inny film, bo ten jest film, jak zrobić szybko polewę czekoladową na wasze ciasto w najlepszy, najprostszy sposób, ale zobaczcie inny film, jak zrobiłem to ciasto, czyli jak zrobić ciasto czekoladowe. Żeby przyspieszyć robienie się polewy czekoladowej z prawdziwej czekolady, oczywiście możecie tak to pomieszać. No i zobaczcie, już jest takie ciekłe, czyli już zaraz damy to na ciasto. Ja, że z racji tego, że ja mam tylko jedną rękę, a w drugiej ręce trzymam aparat, to będę robił to łyżeczką, te polewanie. Natomiast sami byście mogli wziąć to przez rękawicę i wtedy normalnie przechylić nad waszym ciastem i polewę po prostu z miseczki dać. To by było lepsze rozwiązanie, ale moja jedna ręka nie da rady tego przeprowadzić. Więc nabieram tą czekoladę rozpuszczoną po prostu na łyżkę, a następnie, jak widzicie, polewam nią ciasto. Jakbym osobne kolory rozpuścił tej czekolady, to by to polewanie było takie no, kolorowe, jak tutaj widzicie, który Wam inny sposób wcześniej pokazywałem. Sposób ten drugi na rozpuszczenie czekolady do polewy czekoladowej wygrywa nad pierwszym, czyli nad wiórkami na gorącym cieście, mianowicie tym, że możecie z niego robić wzorki, czyli jak sobie ładnie rozpuścicie, to możecie sobie zrobić markizy i takie różne inne ładne wzorzenia. Natomiast ten pierwszy sposób na wiórki, no to wiecie, chaotycznie tam gdzie one sami rzucicie, chyba że z ręki byście sterowali, to wtedy wyjdzie całkiem nieźle. Ale ten jest taki wtedy lepszy sposób, bo tym możecie dokładniej zrobić grubsze warstwy tam, gdzie byście chcieli i taki, jaki byście chcieli. Zobaczcie, jak to ciasto ładnie wygląda i ono jest jeszcze polane tutaj różnymi kolorami czekolady. Zaraz je rozpakujemy, zjemy i tak dalej. Z mojej strony to tyle na temat, jak szybko zrobić polewę czekoladową na ciasto. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do następnych. No i może polubicie kanał. Miło będzie mi też, jak dacie jakieś komentarze i subskrypcje oczywiście także. Zapraszam na następne filmy. Trzymajcie się, dobrego dnia. Cześć!